Jezu, jak monotoniusz, to jest takie proste.
Hejka!
Hej!
Ale ładnie dzisiaj wyglądasz.
Dziękuję bardzo.
Co ona na siebie ubrała?
Kitkę to w ogóle do niej nie pasuje.
Przytyła, aż miło popatrzeć.
Hej!
Boże, jak super cię w końcu zobaczyć. Jak my się dawno nie widziałyśmy.
Tak.
Stęskniłam się za tobą.